Plecak do Ryanaira z Puccini i powiem Wam, co o nim myślę.
Może powinnam zostawić to na koniec, żeby utrzymać Twoją uwagę, ale powiem to już teraz, żeby nie było zbędnego czekania. Jego największą wadą i zaletą zarazem jest jego rozmiar. Naprawdę. Bo dzięki temu, że ten plecak prawie nic nie mieści, on pomieścił mi trzy swetry, to jest chyba jakiś żart, to nie ma opcji, żeby nie zmieścił się do tych rozmiarówek z Ryanaira.
Wiecie, nie bierzcie tego tak całkiem dosłownie z tymi trzema swetrami, bo wiadomo, że zmieści się trochę więcej, ale generalnie nie zmieści się jakoś bardzo dużo. Na wyjazd letni myślę, że będzie ok, ale na wyjazd zimowy może być ciężko.
Drugi największy minus, którego totalnie nie rozumiem, to kieszeń w tym miejscu na laptopa. Przecież na lotnisku wyciąga się elektronikę, więc musimy wyciągnąć laptopa spod tych wszystkich ubrań i wygląda to w ten sposób.
Tak to ma wyglądać na kontroli bezpieczeństwa?
Z plusów na pewno to, że można z tego plecaka zrobić torbę. Ja myślę, że rzadko będę tego używać, ale fajnie, że jest taka możliwość i kieszonki na plecach, w których można schować na przykład paszport. Wiem, że dość mocno skrytykowałam ten plecak, bo uważam, że w tej cenie można kupić plecak, który jest bardziej funkcjonalny.
A
To, że jest mały, szczerze mówiąc, naprawdę uważam za plus, dlatego że jest tak mały, że obsługa nawet nie chce go mierzyć przed wejściem do samolotu, więc wasza podróż będzie bezstresowa pod tym kątem. Podsumowując, nie zwracam go, ale też jakoś szczególnie nie polecam i tylko latem będę z niego korzystać.